No i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Profesor Detektorysta. Witam Was w ten piękny dzionek. Mamy godzinę piętnastą, jest dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć stopni dzisiaj. Słoneczko, no przepiękna pogoda i idziemy szukać. Idziemy szukać i jak widzicie, pole jest posiane, jest tutaj dokładnie kukurydza i bardzo szerokie grządki. I oczywiście uspokajam tutaj wszystkich, e, którzy będą zwracać uwagę, że nie posianym. E, właściciel oczywiście pozwolił mi chodzić między grządkami, tak żeby nie popsuć plonów, co zrozumiałe. Ja oczywiście też no, jestem <laughs> no, normalnym gościem, więc niczego tutaj mu psuć nie zamierzam. E, gdzie będę mógł kopnąć, to kopnę między rządkami, bo jest sporo, spore przestrzenie są, a gdzie nie będę mógł, no to po prostu zostawię, tak? Ewentualnie no to będę pinpointerem starał się dużo dzisiaj znaleźć, a nie kopać dużych dołków. E, także od razu o tym mówię, nie ma żadnego problemu. E, właściciel sam wyskoczył z taką inicjatywą, także też nawet nie sępiłem o, to, o takie e, możliwości na tym polu. E, także co, nie przedłużam. Ostatnio tutaj z Martyną kopnęliśmy siedem denarów. Oczywiście Martyna znalazła pięć z nich, z tych siedmiu, ale dzisiaj jestem sam, więc dzisiaj <laughs> może, dzisiaj no już nie mam przeciwnika. Dzisiaj będę na pewno najlepszy na tym polu, a co znajdę? No nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że coś ciekawego, jakieś denarki, kto wie, różne inne ciekawe rzeczy. Łapeczka w górę jak możecie po przydługim wstępie, subskrypcja, bardzo blisko dziesięciu tysięcy z góry dzięki. Losowanie w następnym e, filmiku z wykopków w tym tygodniu, żeby było tydzień czasu na wiecie o co chodzi. E, kto nie oglądał, to zapraszam do poprzedniego. E, dobra, to lecimy do pierwszego dołka. Dobra, pierwszy dołek wykopany, jak widać między rządkami, nic nie uszkodzone, oczywiście, że nie. I mamy e, monetkę. Widzę monetkę tutaj w dołku. Dosyć głęboko, ale Legend radzi sobie jak najbardziej, czemu nie? I Wam pokazuję, wydaje mi się, że będzie jakaś e, monetka miedziana. Zobaczymy. Tutaj ona sobie leży. Proszę bardzo, jest monetka. Jest monetka, tylko teraz pytanie, cóż to za monetka? Szeląg litewski chyba Jana Kazimierza, chociaż pewności jeszcze nie mam. Ale chyba najprawdopodobniej tak. No super, kurde, że, że chociaż w tej kukurydzy tutaj można troszeczkę pośmigać, póki ona wiadomo nie jest za duża, a nie za wysoka. Niczego nie łamie, e, machając cewką. Także super. No a zaraz się przekonamy, co za pierwszą monetkę dzisiaj wykopałem. E, monetka tutaj bardzo nieczytelna. E, nie wiem, czy coś będziecie widzieć, chociaż macie tutaj szeląg litewski Jana Kazimierza. Widać troszeczkę jeźdźca, nie wiem, tutaj jak światło rzuca ładnie, tutaj cień się robi na monecie, to powinno być widać. Natomiast no mamy na pewno sto procent pewności szeląg litewski Jana Kazimierza, także super, pierwsza dzisiaj monetka wykopana w pierwszym dołeczku. Czego chcieć więcej? No <laughs> oczywiście, że chcemy więcej monetek, więcej fajnych rzeczy, nie tylko boratynek, oby nie. No dobra, zobaczymy, co będzie w następnych. Kolejny wykopany dołeczek, bardzo ładny był sygnał, kółeczko musiało leżeć całkowicie na płask.
I sygnał był naprawdę potężny, czterdzieści osiem czterdzieści dziewięć biło. E, natomiast no tylko kółko. Tylko kółko i w sumie nie wiem, od czego to mogło być. Macie jakiś pomysł? Dajcie znać w komentarzu koniecznie. Chętnie poczytam Waszą opinię na ten temat, bo mi nic do głowy nie, nie przychodzi. No i pięknie, no kilka dołeczków kopnąłem oczywiście, tam był jakiś polmos, tam była jakaś kulka, tam było jakieś aluminium, wiadomo, standardowe sprawy. A tutaj płytko, bardzo ładny sygnał, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, pięknie bije. Widzicie, jak coś jest na powierzchni, to bije często podwójnie kolorek. I tutaj mamy oczywiście monetkę. Mamy monetkę. O, nawet całej bryłce się zachowało. Spójrzcie. Tak sobie wygląda. No i chyba będzie druga boratynka. Tak przypuszczam. Wielkość by się zgadzała, materiał raczej też. Srebro to raczej nie jest, niestety. Więc chyba boratynka. E, monetka totalnie wytarta, niestety. Niestety. Jest to oczywiście boratynka, najprawdopodobniej jest to też drugi dzisiaj szeląg litewski Jana Kazimierza, e, czyli boratynka z pogonią. E, no cóż, no stan taki sobie. E, być może na zbliżeniu gdzieś tutaj zobaczycie troszeczkę lepszym już stanie, po jakimś delikatnym oczyszczeniu, ale, ale raczej nie ma tutaj za bardzo co pokazywać, bo bardzo licha, bardzo licha monetka, no niestety. No ale druga jest, druga jest. No na pewno gdzieś tutaj te denarki są, jak było ostatnio siedem, wcześniej ja na pierwszym wyjściu z Deusem kopnąłem dwa. Tak w ogóle dzisiaj Legend, a nie Deus, z tego względu, że Deusik pojechał w bagażniku z Martyną do pracy. <laughs> Także dobrze, że mi Legend w ogóle został. No, także tak to dzisiaj wygląda. Natomiast no, no liczę na coś więcej, na pewno. Trzecia już dzisiaj monetka. Naprawdę w pół godziny zrobiłem, nie wiem, kilkanaście dołków tak naprawdę. Niedużo, niedużo śmieci, miejsce bardzo jest przechodzone. To jest fakt, ale, ale dalej tutaj są sygnały, dalej na powierzchni można znaleźć jakieś monetki i tutaj mamy trzecią stuprocentową boratynkę niestety. <laughs> Nie mówię niestety, bo ileż tych boratynek można kopać, no na pewno jest tutaj ich dużo więcej niż denarów, ale liczę przede wszystkim na jakiegoś denarka jagiellońskiego, coś fajnego, coś rzadkiego, jakieś sreberko, no nie wiem, no na pewno inne rzeczy też tutaj są. Kwestia szczęścia teraz, zobaczymy, czy mi się uda.
Drodzy widzowie, szukacie sprzętu do poszukiwań, profesjonalnej obsługi? Sklep Zwiadowcy Historii oferuje Wam wszystko to, czego potrzebuje każdy poszukiwacz i nie tylko. Dodatkowo, wpisując w komentarzu do zamówienia Profesor Detektorysta, dostaniecie przeróżne, całkowicie darmowe gadżety do zamówienia.
Promocja dotyczy tylko sklepu internetowego. Zapraszam do zapoznania się z ofertą, link macie w opisie tego filmu. A teraz wracamy do odcinka.
No dobra, moi drodzy widzowie, pochodziłem troszeczkę bez wykrywacza. <laughs> Boże, bez wykrywacza, bez telefonu, bez żadnych przyrządów do nagrywania, a nie bez wykrywacza. No i między innymi, no to wiecie, tam kuleczki jakieś, prawda, e, jakieś pierdoły. Proszę bardzo, myślałem tutaj, że jakaś drobna obrączka będzie, ale niestety raczej nie. Jakiś tam ołowik wpadł. Takie rzeczy jakieś, o, zobaczcie, tutaj z takim cyckiem po środku, nie wiem, co to mogło być. Na plombę to raczej nie wygląda, nie wiem, tutaj dwa takie, o, widzicie? Nie mam pojęcia żadnego. E, cóż to mogło być takiego? No i zostawiłem tam trzy dołki, żeby wam pokazać, żebyśmy razem to zobaczyli. E, trzy monetki na sto procent. Także zaraz wam pokażę. E, jeden to chyba będzie P R L-ek, tak mi się zdaje. I dwie boratynki. Chociaż oczywiście mam nadzieję, że będzie coś ciekawszego. No ale zobaczymy, zobaczymy. Pierwsza była chyba ta grubsza monetka. I dobra, jesteśmy przy dołku. Jak widzicie, zostawiłem tutaj dołek, a tam jest kolejny, elegancko, równo tutaj w rządku. Aha, bo jest wyciszony. Dobra. trzydzieści trzy. Także niezbyt wysoko. Tak naprawdę, gdyby to był jakiś duży krajcar czy coś w tym stylu, to, to powinno to brzmieć na czterdzieści osiem, pięćdziesiąt nawet. I tutaj jest pierwsza monetka. O i tak, e, oczywiście widzimy tutaj, e, orzełka, jest P R L-ek, siedemdziesiąty dziewiąty rocznik, nie wiem, dziesięć złotych. Tak jest, dyszka. Dyszka P R L-ek, dobra, zaraz to zakopiemy. Chowamy do kiermany i lecimy do następnego dołeczka. Aha, tutaj zostawiłem na wierzchu gdzieś monetkę jakąś mniejszą. Gdzie to było? Aha, dobra, mamy tutaj. Proszę bardzo, jest monetka. I tutaj będzie chyba boratynka. Stuprocentowej pewności nie mam, ale chyba tak. Grubość by pasowała, napisy otokowe też. I chyba będzie to trzeci szeląg litewski. Samo szelągi litewskie, żadnego koronnego. No dobra, fajnie. No jest kolejna monetka, oczywiście, że fajnie. Czemu by miało nie być fajnie? W sumie tych monetek dzisiaj jest troszeczkę. Yy, dobra, lecimy jeszcze do jednego dołeczka. Od telefonu bardzo się wzbudza. Chociaż yy, bardzo, bardzo spokojnie się z nim chodzi, naprawdę. Nie narzekam. Dobra, mamy to gdzieś tu. Dołeczek, jak widzicie, wykopany też między rządkami, nie będziemy niczego psuć.
I zobaczcie, P R L-ek bił tak nisko tak naprawdę, trzydzieści trzy, a taki duży. A tutaj bardzo mała moneta i czterdzieści trzy, czterdzieści cztery. No i najpewniej oczywiście boratynka. Sprawdźmy, czy to będzie to, co myślę. I kolejna boratynka dzisiaj, same boratynki. No chciałoby się nie, oczywiście, że tak, ale e, nic się nie poradzi na to, co się znajduje. A nie, a nie, zobaczcie, jest grubas. Szeląg Augusta trzeciego Sasa. No i super, bardzo chciałem coś innego znaleźć i mam, i mam. Myślałem, że będzie boratynka, ale nie. Także super, oczywiście też jest to nadal bardzo popularna monetka, ale za, zawsze troszeczkę <laughs> fajniejsza niż boratynka, przynajmniej dla mnie tutaj. Po delikatnym oczyszczeniu jeszcze Wam chciałem pokazać tego szeląga Augusta trzeciego Sasa. No ładnie nawet widać Augusta, ale, ale monetka troszeczkę zjedzona od boków, od rantów, no ale nic się nie poradzi. Tak czy siak mamy chyba, nie wiem, trzy boratynki, P R L-ka i, i szeląga Augusta trzeciego Sasa, także super urobek tak naprawdę, pięć monetek na takim polu, gdzie no trzeba się jednak ograniczać, nie ma co, nie ma co mówić, że nie, bo było tam kilka takich sygnałów gdzieś głębokich naprawdę w tych tutaj rządkach, ale no, no po co psuć, prawda? I tak mam pozwolenie, dobrze żyję z właścicielem, więc nie ma co tego psuć, wiadomo, a, a to nie zginie, nie zginie, na pewno nie. Także kopiemy tak jak widać i są tego efekty, także super.
No dobrze, moi drodzy widzowie, przyszedł czas na podsumowanie i prezentuje się ono następująco, tak jak widać urobek nie jest wcale taki zły. Trzy kuleczki, jakieś kółeczko tutaj miedziane, zapomniałem wam jeszcze pokazać, tutaj jest trzy czwarte boratynki. Myślałem, że będzie jakiś siekaniec, sreberka, a to no kurde, no niestety. A szkoda, bo fajnie wyglądało, jak się wykopało z ziemi. Niestety wam tego nie nagrałem, no ale cóż, tak bywa. dziesięć złotych, P R L-ek, mamy też cztery boratynki całe i mamy szeląga Augusta trzeciego Sasa, więc tak się prezentuje to wszystko, co dzisiaj wykopałem. No, narzekać oczywiście nie mogę, myślę, że jest całkiem fajnie, bez szału, bez denarków, bez jakichś tam innych sreberek, ale, ale też jest spoko.
No, także to wszystko na dzisiaj. Ja się troszeczkę poopalałem. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, no to łapeczka w górę, subskrypcja, dzwoneczek powiadomień z góry, dzięki. Lecimy po dziesięć tysięcy subów. Pamiętajcie o tym, co Wam mówiłem. Jeszcze jest ostatnia szansa, ale tylko stali widzowie będą wiedzieć, o co chodzi. No co, do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!